Cześć, witajcie. Tu Karolina z Chorwacja Cafe. Przed nami już czwarte spotkanie. 2 tygodnie temu spotkaliśmy się w kawiarni, w restauracji. Dzisiaj wpadniemy razem na targ, na zakupy, bo nie ma przecież nic przyjemniejszego od porannej wizyty na lokalnym targu w Chorwacji, prawda? Oczywiście chciałam Wam przypomnieć, że każdą lekcję znajdziecie na stronie www.chorwacjacafe.pl oraz na kanale Chorwacja Cafe na YouTube. Śledźcie oczywiście również naszego Facebooka, tam zawsze dużo aktualności, ciekawostek i zapowiedzi nowych wpisów. No to zaczynamy czwartą lekcję, četvrta lekcja hrvatskog jezika, czwarta lekcja języka chorwackiego. Regułą w naszych lekcjach stała się odmiana czasownika na samym początku lekcji. Zacznijmy więc dzisiaj od czasownika imati, czyli czasownika mieć. Ja imam, ja mam, ti imaš, ty masz, on, ona, ono ima, on, ona, ono ma, mi imamo, my mamy, vi imate, wy macie, oni, one imaju, oni mają. Jak możemy użyć przykładowo tego czasownika? Ti imaš dobar posao, ty masz dobrą pracę. On ima dobro wino, on ma dobre wino. Ti imaš prawo, masz rację. Ja imam mnogo vremena, ja mam dużo czasu. I mieliśmy jeszcze okazji poznać słówek dotyczących rodziny. Zapraszam więc na kilka z nich. Obitelj, rodzina, mama, majka, ojciec, otac, siostra, sestra, brat, brat, dziecko, dijete, syn, sin, córka, kći lub kćerka. I powiemy na przykład, ona jest moją siostrą, ona je moja sestra, mi smo brat i sestra, my jesteśmy bratem i siostrą. Mój syn nazywa się Wiktor, moj sin zove se Wiktor. Ja imam brata, ja mam brata.
I Kasia jest naszą córką. Kasia je nasza kćerka. Kasia jest naszą córką. Przenieśmy się teraz na wspomniany już wcześniej targ. Tržnica. Tržnica to targ. Na tržnici, na targu. Ewa, poznana już wcześniej bohaterka naszych lekcji, wybiera się na targ i opowie nam, co chce na targu kupić, czego potrzebuje. Posłuchajmy więc. Ja sam na tržnici. Jestem na targu. Volim kupovati na tržnici. Lubię kupować na targu. Moram kupiti hranu za weekend. Muszę kupić jedzenie na weekend. Želim kupiti 1 kilogram svježe morske ribe, 10 jaja, povrće i voće, 3 kilograma jabłka i jednu lubenicu. Czyli chcę kupić 1 kilogram świeżej morskiej ryby, 10 jajek, warzywa i owoce, 3 kg jabłek i 1 arbuz. Što možemo kupiti? Što možemo kupiti na tržnici? Co możemy kupić na targu? Meso, mięso, ribe, ryby, med, miód, povrće, warzywa, voće, owoce, jabłka, jabłko, lubenica, arbuz. Możemo kupiti jednu lubenicu. Możemy kupić jeden arbuz. Świeża ryba, świeża ryba. Želim kupiti, chcę kupić. Hrana, jedzenie. Moram kupiti, muszę kupić. Na tržnici możemo kupiti. Na targu możemy kupić. Co jeszcze potrzebujemy? Što już trebamo? Co jeszcze potrzebujemy? Co jeszcze możemy kupić na targu? Zobaczmy. Na tržnici, czyli na targu. Što još trebamo? Co jeszcze potrzebujemy?
Załóżmy, że chcemy ugotować zupę. Trebamo mrkvu i rajčicu za juhu. Potrzebujemy marchewkę i pomidora do zupy. Gdzie je tržnica? Gdzie jest targ? Zapytamy. Gdzie je tržnica? Gdzie jest targ? Juha to zupa. Poznaliśmy to słówko w ostatniej lekcji, w trzeciej lekcji, zamawiając zupę w restauracji. Co jeszcze potrzebujemy do zupy? Mrkwa to marchewka, rajčica pomidor i może cebula. Luk. Luk to cebula. I oczywiście na samym końcu poprośmy oczywiście o rachunek. Możemy powiedzieć račun molim lub molim was račun. Molim was račun lub račun molim. Poproszę rachunek. Zrobiliśmy więc zakupy. Byliśmy na targu. Bardzo Wam dziękuję. Chwala. To była czwarta lekcja wideo naszych języka chorwackiego i naszych spotkań. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście zapraszam do kontaktu. Ukoliko imate kakvih pitanja, slobodno me kontaktirajte. Kontakt do mnie znajdziecie oczywiście na stronie www.chorwacjacafe.pl. Nie zapomnijcie oczywiście o lajkowaniu, o komentowaniu i polecaniu moich lekcji. Bardzo proszę. Oczywiście napiszcie także, co chcielibyście, aby znalazło się w kolejnych lekcjach. Ta lekcja i ten temat, który pojawił się dzisiaj, to na specjalne Wasze zamówienie. Taka właśnie prośba pojawiła się w Waszych komentarzach, także tego dotyczyła nasza dzisiejsza lekcja. Także czekam na Wasze pomysły, sugestie i uwagi. Komentujcie i piszcie. Życzę Wam w takim razie udanych i przepysznych zakupów na chorwackich targach, bo naprawdę warto kupować na targu. Vidimo se. Do zobaczenia.